I witam znowu z tej strony Katatryss i to jest już drugi odcinek na serwerze Pixelowysen. I dzisiaj będę budował mobgrindera na mapie surowcowej. No, od razu jak widać mam tutaj rangę youtuber, chociaż youtuberem nie jestem, raczej amatorem w tej dziedzinie. No to tak, i mam dostęp do komendy fly, czyli mogę latać. No, to jest bardzo przydatne. Oczywiście do Creative Moda i takich nie mam dostępu i nawet nie chcę. Tutaj po prostu zniszczyło rozgrywkę. Fly to już i tak jest dość dużo. No, czyli widać mam też tutaj już przygotowane wszystko na mobgrinder. No, a robię go z tego powodu, że... Moment, muszę poprawić mikrofon. No, robię to z tego powodu, że potrzebuję dużo oczu pająka. Bardzo dużo tego potrzebuję, jako że robię dużo mikstur. No, czyli zaczynam. Raz, dwa, 17, 18, 19, 19, 20, 21. No, idealnie. 21 powinno wystarczyć całkowicie. Czyli oczywiście jak w każdym mobgrinderze teraz kółko naokoło. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. To już można zniszczyć. To się mi już raczej nie przyda, a kobla będę potrzebował dość dużo tylko mobgrindera. I znowu poprawiam mikrofon. O, bardzo dobrze. No i zawsze mi ten mikrofon odchodzi. O, jest idealnie. Ja nie robię 3 na 3. Ja zawsze robię 2 na 2. Tak już się przyzwyczaiłem. No, czyli teraz 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, na dziewiątym oczywiście klocek. I to samo tutaj. Nie zamierzam robić żadnych przyspieszeń, nic, bo to budowanie mobgrindera trwa tak już krótko. A jako że mam flya, to bardzo łatwo mi będzie go zbudować. O. 3, 4, 5, 6, 7. A po co ja liczę? Po co ja liczę? Przecież wy umiecie liczyć.
O, idealnie. Tak. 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 Bardzo dobrze, no. Czyli tak, już. W sumie budowanie takiego mobgrindera, takiego jak ja robię, czyli chyba najprostszego, jest dziecinadą. W porównaniu do oczywiście do innych skomplikowanych pułapek na potwory z używaniem redstone'a, którego ja nie ogarniam. Raz, dwa. No, bardzo dobrze. Tak, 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 tak. A co do tego serwera Pixelowysen, to zamierzam nagrywać z niego teraz dużo. Oczywiście z tego powodu, że poznałem tutaj ludzi, z którymi mam zamiar też nagrywać inne serie. Nie tylko z tego serwera. Na przykład G-Daisy, z nim będę nagrywał serię chyba nie z Skyblocka, ale mapy temu podobnej, Sky Islands albo coś takiego. No. No, właśnie tak, z nim będę nagrywał Sky Island. Już mieliśmy to nagrać wczoraj, ale był to lekki fail, z tego powodu, że próbowaliśmy to nagrać na tym serwerze, a na tym serwerze jest wgrany plugin Other Drops, czyli to jest chyba ten, co robi, że diamenty, żelazo i inne takie nie dropią z rudy, tylko ze stone'a. I to całkowicie zniszczyło tą mapkę, dlatego będziemy musieli to nagrać kiedy indziej, na innym serwerze, którego chyba postawi G-Daisy, nie wiem. No. Oczywiście teraz obudowa naokoło. To podstawa w każdym mobgrinderze też. Jak widać na dole Enderman już kradnie bloka dirtu. No. Tak, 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 tak. Bardzo dobrze. Przejście dalej. Szybko, nie chcę, żeby ten odcinek trwał dość długo. I dużo do mówienia raczej też nie mam. Coś... Też to jest też podstawą w robieniu filmików na YouTube. No. No ale ja się dopiero uczę. Jeszcze może kiedyś będę kimś większym niż teraz jestem na YouTubie. No. Cały czas mi ten mikrofon odchodzi, nie wiem czemu. Spróbuję go inaczej zrobić. Może teraz trochę zaszeleścić. O, teraz już powinien nie odchodzić od buzi. I tak.
No, o czym tu mówić oczywiście. <laughs> Teraz już wystarczy tylko to, to, to. Tak, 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 tak. Ajdź. Oczywiście wysokość dwie kratki, z tego powodu, że moby by inaczej miały możliwość uciekania stamtąd, a tego oczywiście ja nie chcę. To by był lekki fail. Znaczy nie lekki, a bardzo duży fail. No. Jeszcze co do Lineage'a, to będę nagrywał z prywatnych serwerów. Z tego powodu, że jak już mówiłem w ostatnim odcinku, mam nie powody, tylko problemy z programem DirectX na moim systemie Windows 8. No. Ale to mówię nie w temacie. <laughs> Czyli tak. To już teraz wystarczy zrobić tylko platformy, później dach i będzie gotowe. A i nie patrzyłem się, muszę. O, idealnie. Tak, tak i tak, i tak, tak, tak. Bardzo dobrze. Później to oczywiście wypełnię jeszcze koblem, ale to nie teraz. No. Nie wiem, czy mnie całego mobgrindera starczy cobblestone'a, ale powinno być wszystko bardzo dobre. Ej, co ja robię? Nie tak, pierwsza obwódka. Tak, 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 tak. No. No i tak, oczywiście. No i tak, jeszcze tylko dwie. No. Tak, tak. A co ja cały czas to tak mówię? Coś, nie wiem. Z przyzwyczajenia pewnie. I... Oj, nie to miałem. Tak. A i znowu mówię to tak. Znaczy, pozwalam sobie używać teraz oczywiście flya, żeby wszystko nie trwało aż tak długo. I... no. I o czym tu jeszcze mówić, tak właśnie. No. Mam jeszcze zamiar może kiedyś nagrać odcinek z tego, jak robić potiony. Znaczy, jak potiony robić i... Bo zapewne większość ludzi, którzy grają w Minecrafta, na potionach się nie zna, a jak się już znają, to się znają. No ale zawsze warto pokazać. Może komuś z tym pomogę. Potionami można Innych graczy bardzo łatwo trollować, na przykład używając na siebie potionkę niewidzialności i chodzenie z potionami trucizny i instant damage, czyli potionki, która robi natychmiastowe obrażenia. Bardzo łatwo można tym ludzi na serwerach trollować, jeśli już się ma takie potiony, gdy nikt nie wie, kto te potiony rzuca. Tak można sobie jakieś itemy łatwo zdobyć, biorąc od innych, jak już ci padną. Po używaniu oczywiście tych wcześniej zrobionych potionów. No. Znowu mikrofon ucieka, nie wiem, co jest z tym mikrofonem. Ojć, nie tak. No. Tutaj, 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 tutaj. A. Nie wiem, czy mi starczy tego cobblestone'a. Będę musiał zrobić jakieś cięcie, bo nie chcę po prostu na odcinku kopać kobla. To by było dość nudne, chociaż to, co teraz robię, też jest nudne. Stawianie paru, znaczy nie paru, a raczej dużo staków kobla. No. Czyli tutaj wystarczy teraz już zrobić tak i tak. No. Bo to oczywiście znowu obwódka na cały mobgrinder. Wezmę całego kobla już tam. No. Idealnie. I no. <clears throat> Jeszcze raz co do serii z innymi ludźmi, to jak już mówiłem, będę nagrywał zapewne... O, tu nie zrobiłem tego, platformy. No to, nie, to będę oczywiście nagrywał z adminem tego serwera, który o nazwie G-Daisy. No. Z nim będę nagrywał, jak już mówiłem, też tego Sky Island. I jeszcze z innymi, to może nie wiem, może jakimiś jeszcze z innymi tymi adminami tego serwera może coś nagram. Może z moim kolegą z klasy nagram coś z Lola, na przykład Dominion albo coś. No. Zawsze jest to materiał, który może nie jest zbyt ciekawy, jako że jest taki początkujący youtuber, raczej znowu, czy nie youtuber, a amator, jak ja, może ciekawych materiałów na razie nie robi, ale warto spróbować. No. Znowu mi mikrofon uciekł. Tak, ojdź. I tak, a nawet tak. Nie wiem. No. I hop, hop. A to jest hop, co to mam? Nie wiem, co ja mam z tymi, jak klocki stawiam. <clears throat> Ten mikrofon, nie wiem. O. No.
Już idealnie, teraz jeszcze tą wodę wleję. Zapomniałem wody wlać tam. No. Tak. A jeszcze tak. Nie wiem, co mam z tym. Tutaj. O. No. Oczywiście. Jest idealnie, idealnie. No. Tam wodę wlać. Oczywiście z tego mob grindera będziemy korzystać każdy. Ale nie wiem, czy jakieś nubki go nie zgryfują. To by było szkoda całej roboty, którą włożyłem w ten mobgrinder. O nie. Nie wiem, czy tak można robić. Czy te moby nie będą po prostu wychodziły? Nie, nie powinny wychodzić z wody. Powinno ich tam trzymać. No. I... Nie, nie chcę pić potiona. W ogóle to jest potion na widzenie w nocy. Jakby noc jest, jakby już noc zaszła, zanim skończę robić tego mobgrindera, żeby mógł ktoś widzieć, bo nie wziąłem po prostu pochodni, a nie glowstone'a. No. Oj, nie tam. Idealnie. <clears throat> No. Czyli już powoli zaczynam kończyć tego mobgrindera. Oj, nie, nie, nie. No. Od nagrywania jeszcze raz to próbowałem namówić Daisy, żeby nagrywać z nim Lineage'a, ale on powiedział, że mu się to raczej nudzi ta gra i dlatego bym musiał znaleźć kogoś innego albo po prostu nagrywać to sam, dopóki nie znajdę kogoś, z kim bym mógł nagrywać. <clears throat> A na razie nie znam dużo ludzi, którzy by nagrywali Lineage'a, albo chociaż asystowali w nagrywaniu. No. Oczywiście daszek nad tymi musi być wyższy niż nad innymi. A idź. O. Tak idzie dużo szybciej. Idealnie.
No. Czyli tak. Tutaj oczywiście na ten serwer Pixelowysen zapraszam każdego. Serwer jest dość dobry, ale ma jedną wadę. Gra na nim bardzo mało graczy. Jak widać, teraz jestem jedynym graczem, który na nim gra aktualnie. A serwer jest naprawdę dobry i naprawdę szkoda, że ma tak mało graczy. No. Ale nie tak. Dlatego zapraszam każdego. Nie wahajcie się, wbijajcie na serwer. Może pogadacie z adminami, może ze mną, nie wiem. Ale jak już mówiłem, zapraszam każdego na serwer. No, naprawdę warto grać na tym serwerze. No. I oczywiście to, to i to. Tutaj teraz daszek taki. No. Nie wiem, czy ten mobgrinder będzie działał, czy nie. Czy moby się będą spawniły, czy też nie. Ale powinny się spawnić. No. Bo zrobiłem chyba wszystko dobrze. Zrobię to z pamięci, już dłuższego czasu nie robiłem żadnego mobgrindera w Minecrafcie. I raczej tak innych konstrukcji takich w Minecrafcie też już jakiś czas nie robiłem. To jest raczej ta pierwsza od jakiegoś tam czasu, co nie robiłem takich konstrukcji w Minecrafcie, no. Chyba mam problemy z wysłowieniem się, ale no, niedługo powinno minąć. O, tak, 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 tak. Właśnie. No. Tego czasu nie potrzebuję. Wodę stąd wywalę. A kobla wykopię. Może jeszcze dzisiaj jakiegoś live streama zrobię z tego serwera, ale nie wiem, bo nie wiem, czy to i tak by ktoś oglądał, bo no, zapewne rozumiecie, kto by miał oglądać kogoś, kto ma 7 widzów na live streamie. Ale może się ktoś znajdzie, dlatego warto zrobić tego live streama. Jest dzisiaj 28.05, no. Dlatego, że nikt nie myślał, na przykład tak to zobaczy za jakiś czas, że będzie livestream w ten dzień, w który on to ogląda. No. O nie, kobel mi się kończy, bardzo źle. Będę musiał chyba iść na działkę moją, wziąć dyrta i zadyrtować po prostu resztę.
Bo nie wiem, czy to mi starczy. Raczej nie, na pewno nie starczy. Ej, źle. Mogłem wykopać jednak te dwa staki więcej tego kobla. No i... O, właśnie. A co do Lineage'a, co do tych prywatnych serwerów Lineage'a, na których mam zamiar nagrywać, to raczej na pewno nie będzie to taki jakiś popularny serwer jak Elva Dex albo Elva Extreme. No Elva Extreme jest raczej według mnie dość martwy jak na taki serwer, bo jak dobrze pamiętam, to on stawał gdzieś tak w listopadzie ostatniego roku, czyli już dość dawno temu, ponad pół roku temu, czyli nie warto tam grać. Może znajdę sobie jakiś mały serwer i po prostu tam pójdę. I teraz oczywiście muszę wziąć materiały z domu, bo już mi się skończył cały cobblestone. I co tutaj mam? Dirt, netherrack, netherrack, dirt, dirt. Tyle powinno wystarczyć, ja za dużo teraz wziąłem. O nie, pokazałem hasło. Ale ja je czymś zakryję. Tak, zakryję to hasło czymś. Nie wiem, czym je zakryję, ale... Tak, żeby nikt raczej nie widział tego hasła. I się nikt nie wbił na moje konto tutaj. No. Idę do mojego mobgrindera. Nic się nie zespawniło, bardzo dobrze. Albo nawet źle, bo to powinno się spawnić potwory. Znowu mi ten mikrofon ucieka, nie wiem czemu. Będę musiał jakiś sposób znaleźć, żeby mi po prostu się trzymał na miejscu tak jak jest. I no. I tak. O. Już prawie gotowy ten mobgrinder. Znaczy nie spawner, znaczy właśnie grinder, a nie spawner. Spawner to jest no to co w dungeonach są. To co od czasu do czasu spawni moby. I grinder gotowy. No. Jak widać krówka, mandzio. <laughs> I tak. To już byłoby na tyle. Ja się żegnam i... No, ja się żegnam z wszystkimi, z małym gronem osób, którzy to oglądają, się żegnam i cześć!